Witajcie! Zaczynamy podsumowanie dnia w eska T V News. Ja nazywam się Igor Nurczyński i zapraszam.
eska T V News.
Johnny Cash odnaleziony. dwudziestego piątego marca do polskich sklepów trafi wyjątkowe wydawnictwo płyta Out Among the Stars legendarnego amerykańskiego wokalisty Johnny'ego Casha. Niepublikowany dotąd materiał został odkryty dwa lata temu przez syna artysty podczas porządkowania spuścizny po ojcu. Przypadkowo odnaleziony album był nagrywany w latach osiemdziesiąt jeden i osiemdziesiąt cztery. Nowość od Major Lazer. Już w lutym ukaże się świeża porcja dźwięków od popularnego dubstepowego kolektywu. Jak ogłosił Diplo, członek i założyciel zespołu, prace nad epką wciąż trwają, a w studiu D J-ów wspierają między innymi Pharrell, Sean Paul i R D X. Ostatnim długogrającym albumem Major Lazer jest krążek Free the Universe z kwietnia dwa tysiące trzynastego roku. A teraz zobaczycie niezwykłego psa. Okazuje się, że te zwierzęta świetnie potrafią naśladować dźwięki. Choć oczywiście tylko niektóre, na przykład syreny. Pytanie tylko, jak go wyłączyć?
eska T V News.
Nowy klip Room dziewięćdziesiąt cztery. W sieci pojawił się nowy teledysk uwielbianego w Polsce zespołu. Klip powstał do kawałka When I Was Teenager, zapowiadającego nadchodzący album grupy No Strings Attached. Krążek ma ukazać się w marcu, wtedy także formacja przyjedzie do Polski. W ramach promocji płyty wokaliści zagrają u nas aż dwanaście koncertów, między innymi w Warszawie, Gdańsku i we Wrocławiu. Kto w tym roku dostanie Klapsa? Oczywiście chodzi o statuetkę Klapsa, czyli nagrodę w plebiscycie Niegrzeczni dwa tysiące czternaście. Jak co roku to wy możecie wybierać, kto waszym zdaniem najbardziej na nią zasłużył, a wśród nominacji można znaleźć nie tylko polityków, radiowców i osobowości telewizyjne, są również niegrzeczne gry, reklamy, programy telewizyjne, a nawet samochody.
Nas oczywiście interesuje muzyka, a w kategoriach niegrzeczny artysta i niegrzeczna piosenka znaleźć można na przykład zespoły Piersi, Weekend, Big Cyc, a także Dodę, czy na przykład braci Figo Fagot. Klapsy zostaną wręczone na uroczystej gali już dwunastego lutego, a relacje z niej znajdziecie oczywiście w weekendzie z Jankesem. Przypominam, on też już dostał klapsa. Basejumperzy i spadochroniarze ekstremalni wciąż udowadniają, że istnieją rekordy, które można jeszcze pobić. Pokazywaliśmy Wam już wiele niesamowitych przelotów, a dziś mamy kolejny. Oto jak z prędkością prawie dwieście kilometrów na godzinę zmieścić się w szczelinie, której szerokość nie przekracza kilku metrów. I jak przyznał sam skoczek, który oddał przecież setki podobnych skoków, nigdy w życiu się tak nie bał, a po wylądowaniu najzwyczajniej się popłakał.
eska T V News.
Beyoncé o płycie. Dopiero po niespodziewanej premierze swojego piątego albumu gwiazda postanowiła podzielić się szczegółami dotyczącymi powstania krążka. Kilka dni temu w sieci ukazała się seria filmików zatytułowanych kolejno The Visual Album, Imperfection, Run and Gun, Liberation oraz Honesty. Nazwy nie są przypadkowe, to pięć najważniejszych elementów składających się na sukces nowej płyty Beyoncé. Oświadczenie Lady Gagi. Gwiazda zdementowała krążące od jakiegoś czasu plotki dotyczące jej ostatniego albumu Art Pop. Miał on przynieść wytwórni milionowe straty, co rzekomo zmusiło szefów firmy do zwolnień pracowników. W swoim serwisie Little Monsters Gaga opublikowała oświadczenie, w którym zaprzeczyła pogłoskom, twierdząc, że wytwórnia od początku do końca bardzo wspiera ją w promocji krążka. A teraz zobaczycie jeden z tak popularnych ostatnio siedmiosekundowych filmów. Oczywiście będzie na czasie i oczywiście warto pokazać go dwa razy. Oto jak wygląda skakanie na trampolinie przy temperaturze grubo poniżej zera.
Like.
Oh my god! Oh my god! Wszyscy, którzy schowali swoje trampoliny na zimę, zapewne bardzo tego teraz żałują.
eska T V News.
Kamil Bednarek w trasie. Ulubiony wokalista reggae polskich nastolatek rusza w Polskę. Artysta będzie koncertował od lutego do marca. dwudziestego drugiego lutego zagra na Rocket Festival w Poznaniu, a pierwszego marca zobaczymy go na gdańskiej odsłonie imprezy. Potem wystąpi między innymi w Kętrzynie, Opolu, Łodzi i w Krakowie, a dokładną listę miast, które piosenkarz odwiedzi, znajdziecie na jego oficjalnym profilu na Facebooku. Katy Perry pomaga Madonnie. Królowa popu zaprosiła swoją młodszą koleżankę do współpracy nad internetowym projektem Art for Freedom. Perry ma zadanie pomóc Madonnie w wyborze artysty, którego twórczość wyraża poparcie i oddanie prawom człowieka. Wybrany przez gwiazdę artysta oprócz możliwości pokazania swoich dzieł otrzyma dziesięć tysięcy dolarów, które będzie mógł przekazać na wskazaną przez siebie organizację charytatywną. Dude Perfect to grupa internetowych zapaleńców specjalizująca się w przede wszystkim rzucaniu piłki do kosza. I oczywiście chodzi o rzucanie jej z bardzo dziwnych miejsc i na bardzo dziwne sposoby. Oto ich ostatni wyczyn, czyli rzut z ponad stu pięćdziesięciu metrów.
Kids, don't try this at home. This is the Reunion Tower shot.
Trochę chyba oszukali, ale jak dla mnie rzut zaliczony. Pytanie tylko, za ile punktów.
eska T V News.
Reaktywacja Eurythmics. Akademia przyznająca nagrody Grammy ogłosiła, że słynny brytyjski duet Eurythmics wystąpi podczas specjalnego koncertu poświęconego grupie The Beatles. Formacja, która swoją działalność zakończyła w dwa tysiące piątym roku, reaktywuje się specjalnie na potrzeby tego występu. Wyjątkowy koncert zostanie zarejestrowany dzień po pięćdziesiątej szóstej ceremonii rozdania statuetek Grammy, a więc dwudziestego siódmego stycznia. Sukces polskiego muzyka. Jeden z najlepszych polskich pianistów młodego pokolenia, Rafał Blechacz, zdobył Gilmore Artist Award, nagrodę przyznawaną za wyjątkowe umiejętności artystyczne. Muzyk jest dopiero drugim Polakiem, który otrzymał to prestiżowe wyróżnienie. W ramach nagrody Rafał dostanie trzysta tysięcy dolarów, z których znaczna część ma zostać przeznaczona na rozwój jego kariery. Kamerki w rosyjskich samochodach rejestrują nie tylko wypadki, kraksy i nieodpowiedzialnych kierowców. Oto dowód, że nie wszyscy są tacy źli, a na rosyjskich ulicach mają miejsca też pozytywne zdarzenia. Choć biorąc pod uwagę bohaterów tego filmu, trzeba przyznać, że dalej pozostają one dziwne.
Nie wiem, kto miał większe szczęście, pingwin, któremu pomogli wstać, czy kierowca, który to wszystko nagrał. To było podsumowanie dnia w eska T V News. Igor Nurczyński. Dziękuję i do zobaczenia.
eska T V News.